Przeszłość, past. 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 Wczoraj, yesterday. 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 Przedwczoraj, the day before yesterday. The day before yesterday. Temu, ago. Na przykład 5 dni temu, ago. Ago. Godzinę temu, an hour ago. An hour ago. An hour ago. 2 dni temu, 2 days ago. 2 days ago. 2 days ago. Tydzień temu, a week ago. One week ago. A week ago. One week ago. Niedawno, czyli kilka dni temu. The other day. The other day. The other day. Ostatnio, niedawno. Recently. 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 Dawno temu. A long time ago. A long time ago. A long time ago. W zeszłym tygodniu. Last week. Last week. Last week. Zeszłej nocy, ubiegłej nocy. Last night. Last night. W weekend. At the weekend. At the weekend. At the weekend. Dzisiaj rano. This morning. This morning. This morning. Niedawno. A little while ago. A little while ago. A little while ago. W przeszłości, dawniej, kiedyś. In the past. In the past. W lecie, latem. In summer. In summer. In summer. W zeszłym miesiącu. Last month. Last month. Last month.
Wtedy, kiedyś. Back then. Back then. Back then. Wtedy, wówczas, potem, w ten czas. Then. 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 Więc co się wtedy stało? So, what happened then? So, what happened then? W 1997. In 1997. In 1997. Kiedy się urodziłem? When I was born. When I was born. When I was born. W latach 80. In the 1980s. In the 1980s. Na początku roku. Early this year. Early this year. Early this year. Do tego roku. Until this year. Until this year. Until this year. Teraźniejszość, chwila obecna. Present. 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 Dzisiaj. Today. Today. Teraz. Now. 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 Obecnie, aktualnie, na chwilę obecną. At present. At present. At present. Obecnie, aktualnie. Currently. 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 Uwaga! Nie mylić słowa actually z polskim słowem aktualnie, ponieważ to słowo znaczy naprawdę, rzeczywiście, prawdę mówiąc, właściwie, a aktualnie to at present, at the moment lub currently. Na czas, punktualnie, on time. Wyrażenie to stosowane jest do wydarzeń zaplanowanych na określoną godzinę, rozkład jazdy i tym podobne. Jesteśmy dokładnie na czas. We're right on time. We're right on time. We're right on time. Na czas, w porę. In time, soon enough. To wyrażenie natomiast określa, że coś jest wystarczająco wcześnie zrobione. Nie dostrzegłem w porę niebezpieczeństwa. I didn't see the danger in time. I didn't see the danger in time. W tej chwili. As we speak. As we speak. As we speak.
W tym momencie, teraz, na tę chwilę. At the moment. At the moment. At the moment. W tej chwili, natychmiast. Right now. Right now. Right now. W tym momencie. At this time. W tym czasie, w tym momencie. At this time. W dzisiejszych czasach, obecnie. Nowadays. Nowadays. W dzisiejszych czasach, obecnie. These days. These days. These days. W tym tygodniu. This week. This week. This week. W tym miesiącu. This month. This month. This month. Bieżący rok, w tym roku. This year. This year. This year. O tej porze roku. At this time of year. At this time of year. At this time of year. Przyszłość. Future. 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 Za chwilę. In a while lub in a moment. In a while lub in a moment. Chwila. Moment. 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 Minutkę. Za chwilę. Just a minute. Just a minute. Just a minute. Poczekaj chwilę. Wait a second. Hang on a minute. Wait a second lub hang on a minute. Później, potem. Later. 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 Wkrótce, niedługo. Soon. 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 Za 10 minut. In 10 minutes. In 10 minutes. In 10 minutes. Za godzinę, w ciągu godziny. In an hour. In an hour. In an hour. Film zaczyna się o 18. The film starts at 6 o'clock. The film starts at 6 o'clock.
Wieczorem, in the evening. In the evening. In the evening. Dziś wieczorem, dziś w nocy. Tonight. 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 O północy. At midnight. At midnight. At midnight. Jutro. Tomorrow. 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 W słowie tomorrow wiele ludzi robi błąd i podwaja literę M zamiast R w pisowni, więc proszę na to uważać. Jutro rano. Tomorrow morning. Tomorrow morning. Tomorrow morning. Jutro po południu. Tomorrow afternoon. Tomorrow afternoon. Tomorrow afternoon. Jutro wieczorem. Tomorrow evening. Tomorrow evening. Tomorrow evening. Pojutrze. The day after tomorrow. The day after tomorrow. Za 2 dni. In 2 days. In 2 days. In 2 days. W przyszłym tygodniu. Next week. Next week. Next week. W najbliższym czasie. In the near future. In the near future. In the near future. W weekendy. At weekends. At weekends. At weekends. W przyszłości. In the future. In the future. In the future. Przyimki czasu. Wyrażenia z at odnoszą się do godzin, okresu kilku dni, pory dnia i niektórych wyrażeń. At. O godzinie 10. At 10 o'clock. W południe. At noon. W weekend. At the weekend. Na Wielkanoc. At Easter. W czasie świąt Bożego Narodzenia. At Christmas. Przy śniadaniu. At breakfast. Na końcu, pod koniec. At the end. Na początku. At the beginning.
Przyimku on używa się przy wyrażeniach z nazwami dni tygodnia, datami, również z wyrazami morning, afternoon, evening, night, które łączą się z dniami tygodnia. On. W poniedziałek on Monday. 7 maja on May 7th. Pierwszego dnia on the first day. W moje urodziny on my birthday. W Boże Narodzenie on Christmas Day. Na wakacjach w wakacje on holiday. W sobotnią noc on Saturday night. 10 on the 10th. Na mój ślub on my wedding day. W tym dniu, tego dnia on that day. On that day. Przyimek in stosuje się z miesiącami, latami, stuleciami, epokami, porami dnia, porami roku oraz do wyrażania przyszłości. In. Rano in the morning. W styczniu in January. W lecie, latem in the summer. W 1970 in 1970. W latach 80. in the 1980s. W latach 90. in the 90s. W XXI wieku in the 21st century. W przyszłości in the future. Za godzinę in an hour. Za 5 lat in 5 years' time. In 5 years' time.
Cześć! Pomóż nam rozprzestrzenić darmową naukę języków obcych. Wystarczy, abyś udostępnił jakąś jedną z moich lekcji na Facebooku. Na pewno twoim znajomym to się przyda. Dzięki. Zostaw łapkę w górę, aby mogły powstawać nowe lekcje za darmo. Zasubskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek, aby być na bieżąco ze wszystkimi nowymi lekcjami. Napisz komentarz, jak podobała Ci się ta lekcja i napisz również, czego jeszcze brakuje na kanale. Dołącz do naszej grupy na Facebooku, gdzie udostępniamy sobie materiały i pomagamy sobie w nauce języka angielskiego. Obejrzyj również pozostałe lekcje. Dzięki i cześć.